Więc tak, czym są przemytnicy? No jest to kontynuacja wielkiej trylogii, którą rozpoczęła Policz to jeszcze raz, potem Policz to po raz ostatni. I tak, na czym ona polega?
Generalnie rzecz biorąc, postać Boromira jest dość nietypowa, trudno się gra, aczkolwiek no, wymaga trochę poświęceń i warto. Na pewno jest warto poświęcić trochę czasu na to wszystko. Modulacja głosu nie jest do końca taka łatwa. Najgorzej właśnie jak jest chrypa, tak jak dzisiaj przykładowo. Bardzo trudno wyciągnąć jest ten sam głos, co zwykle. Ale no, generalnie rzecz biorąc, jak już mówiłem, dobrze się utożsamiam z postacią Boromira. Fakt faktem, no jest to starsza osoba, która jednak wymaga poniekąd opieki. Poniekąd potrzebuje też trochę jednak więcej czasu poświęcania. No jednakże ma swoją siłę, to nie jest zwykły człowiek, to jak już wiadomo w tym odcinku poprzednim dowiedzieliśmy się, że to jest pewna mutacja, która powoduje te jego zmiany. Tak samo teraz będą walczyć o ważną rzecz, którą będzie eliksir, dzięki któremu będą mogli w miarę się jeszcze podreperować. No ogólnie rzecz biorąc to by było tyle.
Co ja mam powiedzieć?
No.
Jolo.
No ale czekaj, jak ja to powiedziałem, bo ja sobie sam zapomniałem.
<laughs> Ja nie wiem. Nie wiem, naprawdę.
Kręciłeś to?
Tak, prawie.
No masz rację, są na tym. Ty zaraz, no masz rację, są na tym świecie prawdziwi mężczyźni. Tak się popatrzycie na siebie, no. Daleko przybliżycie.
Postać Andrzeja jeszcze była znana za czasów starego, ale za to bardzo dobrego. Policz to jeszcze raz lub też policz to po raz ostatni, jeśli pamiętacie. Andrzej jako przyjaciel. Z początku Andrzej był zdrajcą jakby, a jednakże miał z tym dobre intencje, chciał wszystkim tutaj pomóc. No i to by było na tyle.
Skiblek, to oni. Mają Boromira.
To chyba logiczne, bo chcą go wymienić za wodę nieśmiertelności.
Cicho! Kamera, akcja! Nie wyszło. Za szybko, żeś zrobił ała. Musisz poczekać, aż...
No to tak, Bartuś to jest bardzo specyficzna postać na początku. Wszyscy uważają go za takiego nie za bardzo inteligentnego, ale później po akcjach się okazuje, że naprawdę może dużo zdziałać i ratuje Boromira i wszystkich. I w sumie fajna atmosfera jest tutaj i bardzo dobrze mi się tutaj gra. No.
No to więc ja wcielam się w rolę Margaret, która jest typową pustą blondynką. No niestety taka przypadła mi rola. No i jak więc zauważyliście, Margaret widzi wszystko przez różowe okulary. Na początku przyjeżdża ze Stachem z Anglii i widzi tylko w nim jego funty i chciałaby sobie kupować szpileczki i te inne. Ale tak naprawdę po upływie czasu znajduje przyjaciół i poznaje różne wartości, które pomagają jej te różowe okulary jakoś zdjąć. <laughs> Tak właśnie.
Co mam powiedzieć? Stachu to spoko gościu i tyle.
Ale tak wiesz, bo tak, no ale wiesz, są faceci, ale są na tym świecie prawdziwi faceci, na przykład tacy gangsterzy, którzy pokonują świat mafii. Tak wiesz, tak sobie bliżej do niego siądziesz, wiesz, o co chodzi. Znaczy już w sumie tak blisko koło niego siedzisz, ale tak wiesz, o co chodzi, tak się przystawisz.
Tak się przysuniesz, nie?
No dobra, dobra. To czekaj, że co tam było?
I daj mu smoka.
Nie! Nie.
Czekaj, że coś tam, co ja miałam powiedzieć?
No ale w sumie nic takiego szczególnego nie było, ale tak to coś tam tego kupił mi ciekawego, przynajmniej nie musiałem pracować, ale wiesz, są i prawdziwi mężczyźni na tym świecie.
Dobra. No.
Którzy na przykład, którzy tego, no są prawdziwi mężczyźni na tym świecie, którzy są gangsterami, poznają szef mafii. Kamera! Akcja!
W sumie nic w nim szczególnego takiego nie było, poza tym, że mi kupował jakieś ciuchy. O, ale wiesz, są prawdziwi mężczyźni na tym świecie.
Jak to wyszło? Scenariusz do Przemytników powstaje w sposób bardzo spontaniczny. Można powiedzieć teoretycznie, że zapisuję to wszystko na papierze, jednak pod wpływem presji, którą wywołują na mnie inni aktorzy, zawsze jednak ten serial zostaje zmieniony i wychodzi całkiem coś innego, ale myślę, że faktycznie jednak lepiej jest, kiedy następuje ta burza mózgów i każdy powie coś od siebie. Wtedy można stworzyć nawet genialny scenariusz, co zresztą zobaczycie po upływie czasu. Muzyka w serialu jest stworzona w bardzo różny sposób. Na przykład ja tworzę muzykę na keyboardzie, nagrywając ją za pomocą mikrofonu komputerowego, ponieważ no, keyboard nie jest zbyt dobrej jakości, dlatego no, niestety nie mogę go połączyć z komputerem. Michał Tokarski tworzy muzykę za pomocą FL Studio. Też jest kilka jego soundtracków użytych w naszym serialu. No i większość w sumie muzyki ściągamy aktualnie do przemytników z takich portali jak Jamendo. A co do aktorów? No to wiadomo, są to amatorzy, jednak niektórzy są już z nami dosyć długo. No i mają to doświadczenie, to na przykład jak Michał Tokarski lub Szymon Jancik. Lecz mamy w swojej kadrze też kilku młodszych aktorów, którzy naprawdę bardzo szybko łapią tą sztukę grania na planie filmowym. No, jeśli wy chcecie grać, to też również możecie wziąć udział. Oczywiście, jeśli jesteście z Kamiennej Góry lub okolic, naprawdę jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje. No i to w sumie było tylko tyle na temat aktorów.
Jak to w typowym nagrywaniu serialu właśnie się dzieje. Zdarza nam się też nieraz jakieś śmieszne wpadki ująć na kadrze. Także no na pewno to zobaczycie jeszcze tego sporo.
Akcja!
Ty że musisz margarynka.
Akcja!
Nie ma to chyba tylko dziadka.
Akcja!
Nie ma to już dziadka.
Akcja! No i ogólnie rzecz ujmując, przemytników będziemy kręcić cały czas, a jeśli nawet nie będziemy kręcić, to pewnie będziemy kręcić coś innego. Więc pozdrawiamy całą ekipą KGW Studio.
To jest za tego i to jest za tego. Tak se kucniecie, no.
Dobra. Ale dopiero na akcję, nie?
No git. Tylko se mierzyłem, nie?
Kamera! Akcja!
Dobra, teraz ty tu. Teraz. Cięcie.
Jolo. I kapel i dupem.
Teraz jest tak cięcie.
Dobra.
Kamera! Akcja!
Prawda.
Dobra, teraz będę sobie może stronę
Tylko uwaga na ten, na Majka.
To dawaj skocz. No.
No weź pój kabel w razie W, pój kabel.
No tak, spokojnie, ja go wiesz.
Chcesz, mogę ci przytrzymać?
Daj, ja ci przytrzymam.
Podtrzymaj mnie.
No.
No kurde.
Trzymasz?
No.
Dobra, stabilnie. Ja mogę tu...
Daj, ja ci przytrzymam.
Nie, nie.
Nie?
Ja tu mogę stać chyba, nie?
Tak.
Czy będzie widać?
Nie.
Nie?
No i co my mamy? Siadać i tu przy...
Właśnie czuję, bo nie czuję.
<laughs> Podróbki cię zbiera.
Dobra. I ty teraz tak będziesz gadał, co nie?
Co będę gadał?